One nie lubią czekać, oni, one, wszyscy tam. Więc tu wyciągam sobie jeszcze paletkę. Moi kochani, dzisiaj dużo kolorów, a idziemy w kolory nudne, bo szaro-buro jest na dworze, szaro-buro jestem ubrana i zrobimy sobie szaro-bury makijaż. Znaczy zrobię sobie. No bo w sumie poddajmy się klimatowi, jaki jest. Gdzieś tutaj mam, przyniosłam sobie i zgubiłam. No oczywiście, no bo wiadomo, nie? Gdzieś tutaj mam bazę pod cienie i nie mogę jej znaleźć w ogóle. Halo bazo. Halo, halo baza. No i gdzie ona? Zgubiłam jak nic, słuchajcie. Uroczo. Okej, mam ją. Mam ją, możemy lecieć z tematem. Baza pod cienie. Cyk i cyk. Co w tym świetle wygląda, jakbym się nie domyła wczorajszego makijażu. Jesus, jakie cienie. Okej, dobra. Trzeba szybko rozprawić bazę i wlatujemy z kolorem. Tak rozważałam po wczorajszych, przedwczorajszych działaniach moich makijażowych, czy nie użyć. Czekajcie chwilkę. O, mam taki cień w płynie. Zaraz go sprawdzę szybko na ręce, bo nie używałam dawno takich cieni. O, on będzie fajnym toperem, takim z brokatem do brązu, więc nie będzie aż tak źle i aż tak nudno, jak przypuszczałam. Prócz tego, że zapomniałam wziąć pędzli. Zaraz wracam, kochani. Tak. Wiedziałam, że o czymś zapomnę, przygotowując się rano. <clears throat> Pędzle mogą się przydać, prawda? Tak sobie myślę. Jakieś. Myłam je wczoraj. Hej, hej, siemaneczko, siemaneczko. Witam serdecznie, moi drodzy. Widzicie, jak się nie ma w głowie, to trzeba mieć w nogach.
Pomyłam pędzle, położyłam gdzie indziej, już zaś rano zapomniałam. Zapomniałam rano, gdzie są. Dobra, to lecimy tak. Ciemno, jasno, raz, dwa. Idziemy do Genshina. Weźmiemy trochę takiego brązu tutaj w kącik. Ja nie wiem, czemu lubię zaczynać tutaj od tego zewnętrznego. Może to źle. Może powinno inaczej. Ale trudno. Jest jak jest. Ok. I teraz z drugiej strony symetrycznie, też wychodząc na to załamanie powieki. Mam nadzieję, że to taki brązowy, jaki myślę, że to jest. Bo w tym świetle powiem wam coś, nie mogę tego ogarnąć kolorystycznie. Jak jest? Ok. Dobra, mamy to. Troszeczkę chcę tutaj zmiękczyć tą granicę, żeby też nie było takie, wiecie, odcięcie i tyle. Dziękujemy, do widzenia. Odcinamy się. I już? Nie, nie ma to tamto. Troszeczkę miękko tutaj. W ogóle chciałam <clears throat> znowu puścić nam openingi z anime, ale niestety okazuje się, że mimo tego, że specjalnie puszczałam nam openingi z anime z YouTube'a, to YouTube zablokował filmiki w archiwum i nie poszło. Więc musimy się relaksować przy jazziku, bo nie chcę rezygnować z archiwum. Dzień dobry, Mel, słonko. Jak tam zdrówko dzisiaj? O, dziękuję ci, dziękuję ci za serducho, słońce. Jak się... I za szczałeczka, dziękuję ci, dziękuję ci bardzo. Jak tam dzisiaj zdróweczko? No teraz biorę taką lekką, złotą, jaśniejszą barwę. I tu spróbuję dociągnąć na spokojnie. Delikatny make-up, tak zwany. Raz, dwa, raz, dwa. Lecę, lecę, lecę. Ok. Dobra. Teraz wjeżdżamy z tym tutaj brązem i jego ciapnę tutaj na granicy i rozmarzę potem tradycyjnie palcem, ale chciałabym, żeby był takim fajnym przejściem między kolorami i błyskiem. Odrobina błysku nie zaszkodzi, nie? Szczególnie w te deszczowe, szare dni.
Gdzie się utrzyma na tym. Jeszcze takiego eksperymentu nie prowadziłam. Spróbuję go tu troszeczkę rozmazać. Ok. I zostawię jak jest. Ok. Mamy to. No i szybko poszło tutaj z oczami. Lecimy teraz do większego maskowania, czyli reszta twarzy. Oczywiście baza Everglow, którą zaraz weźmiemy i tak zmatuję. Ale co tam? Grunt, żeby się dobrze trzymało to wszystko na twarzy. Dobra. Rozmazujemy. Rozmazuję to równo. I czas teraz na bazę. Oczywiście otwierane w sposób tutaj stosowany w ramach oszczędności. Jeszcze spróbuję coś tutaj z tej góry. Więcej w pędzlu niż na twarz to idzie, ale i tak metoda oszczędnościowa sprawia, że wydziubiemy to do samego dna. Zobaczcie, ile tam zostało, a wychodzić nic już nie chciało z tego. To jest cyk, cyk, cyk. Nie jest źle. O. Mam to, to teraz trzeba to wszystko wziąć i wklepać. Jeszcze tylko resztki z pędzla wyciągnę. Z tego pędzla resztki wyciągnięte. I zgubiłam jajeczko, jest. Dobra. Teraz porządnie, na spokojnie ogarniamy wklepywanko.
Wiecie co, rozważam, czy nie zastosować jakiegoś eyelinera na szybko jeszcze. Dzisiaj jakoś tak chciałam bez, ale teraz tak się patrzę. A, może zostawię bez. Nie jest to nigdzie napisane, że musi być codziennie eyeliner, nie? Porządnie rozmazać. Ok. Teraz czas na bronzer. Bronzer. Wszystko wzięłam i nabałaganiłam sobie, nic potem nie znajdę znowu. Co to jest tutaj? A, dobra. Róż jest bronzer. Zepsuwszy, ale jest. Mam go. Uff. Tylko żeby go otworzyć, potrzebne jest narzędzie. Się tu zlepił przy pierwszym otwarciu. I teraz już trzeba cierpieć, aż się nie wyczyści całej tej tutaj zakrywki, przykrywki. Ale na szczęście pędzel i lecimy. Uuu, dziękuję, dziękuję Ci za serduszko słońce. Dobra, słuchajcie, teraz tak, tutaj trzeba wziąć i ja to od razu rozmazuję. To nie wiem, czemu to tak strasznie szybko zasycha. Ciężko to wklepać. No. A się uczę dopiero bronzery, więc lepiej zadziałać szybciej niż wolniej. Patka, dziękuję Ci za koronkę. Kochani, tak tu. Trochę na nosie. Jeszcze tutaj dodam. I tutaj na linii. O. Dziękuję, dziękuję słońce. Jeszcze jakieś serduszko dla ciebie. Jak tam, moi mili, mija wam poranek? Ja się chcę już szybko sprężyć. Szybko się sprężyć, żeby już do Genshina zajść, bo tam czeka Mel i czekają bossowie tygodniowi. Jak to jeszcze nie spa? O matko jedyna. Co się stało, że jeszcze nie było spanka? Hmm?
Dzień dobry, Tomi, dzień dobry. A teraz, kochani, z drugiej strony, żeby było w miarę symetrycznie, tak tu, trochę tu na nosie, teraz tu, muszę dać sobie więcej. Szybko, szybko. Ok. I tu trochę w dół. I teraz tu po kości. Ok, jest dobrze. Przetrwamy. Dobry dzień wam życzę, Mimi. Dzień dobry, dzień dobry. Ok. Szybkie rozmazywanko. Z tej strony zawsze mam problem. Przychodzę na praktyki. Idę do toalety. Sprawdzić, czy wszystko jest git. Patrzę się, a w tamtym świetle to jakaś zupełnie historia inna się dzieje na twarzy niż w domu się działa. A dzisiaj chcę w miarę lekko z tym. Okej. Dobra, myślę, że jest git. Wszystko dzisiaj rozwalam, moi kochani. Dobrze, że z rana nie prowadzę samochodu. Nie ufam. Dobra, to trochę tutaj różu. Okay. Niestety nie wiem, jakiej firmy jest, gdyż ponieważ już mi się starł był. Ale okej, jest i on. Wlepujemy wszystko. Ja zapomniałam się ciebie, Bruno, spytać, jak tam było na tych wyjazdach twoich. Czy udało się ogarnąć, co do ogarnięcia było? Widzisz? Totalnie, totalnie mi to uciekło. Przez te wszystkie zamieszania. Mam nadzieję, że wszystko było git. No, kochani, trochę teraz trzeba to wszystko przyklepać na sucho. Już nie będę układała teraz już suchych składników, bo Genshin czeka. Dużo pracy tam. Więc teraz na szybko tylko teraz zmatowić się tam, gdzie trzeba. A, faktycznie dzisiaj kolosik. Powodzonka, ziom. A z jakich tematów?
Czekajcie, coś miałam wziąć ze sobą jeszcze. A, to. Muszę wziąć ze sobą, żeby w ciągu dnia się ogarnąć trochę. Dobra, to tu zostaje jeszcze. Zostaje jeszcze tutaj. O, wezmę trochę tego złotego eyelinera jednak. I sobie tutaj pod spodem dam na dolną powiekę, bo wyszło za matowo. Okej. W świetle podobno widać dnia. O, to jutro też masz? Ja, najgorzej. Tak pod rząd. I to jeszcze przy piątku wam dają. To już nie jest cool. Dobra, trochę błysku tu, trochę błysku tutaj też. Okej, na czubek nosa. Na łuk Kupidyna tak zwany. Okej. I teraz jeszcze w ramach nowości, moi drodzy, błyszczyk. Dobra, mamy to. Mamy to wszystko i lecimy, moi drodzy, z rzęsami. Tuż. Rzęsy, utrwalenie i lecimy. Wiecie, co jest najgorsze, że ja w tym programie są takie małe ikonki w tym programie do streamowania, że ja totalnie, absolutnie widzę tylko białe tło. Smuci mnie to mocno. Okej. Chcę delikatnie z tym. Jak? Myślę, że nie ma co już więcej tutaj szaleć. Ujdzie. To teraz jeszcze tylko mgiełka. Z fikserem. To jest najprzyjemniejsza chyba część tego wszystkiego. <laughs> Słuchajcie, polecam wam, jeśli kiedykolwiek Action znowu rzuci te do tworzenia mgiełki urządzenia, to słuchajcie, 9 zeta i masa przyjemności. W sumie niepotrzebnie przynosiłam te drugie prędze. Dobra, kochani. Co tam się dzieje? Sprzątanko, przerzucanko. Mam teraz taki bałagan, bo mam wielki remont tu obok mnie, tu dokładnie, <laughs> że nie mam pytań.
Dobra, słuchajcie, damy radę. Szybko przełączyć. To jest plan na dzisiaj. Szybko ogarniać wszystko. Dobrze. Au. Ale się przyfasoliłam. Mały palec, który jest po to właśnie, żeby się przyfasalać. Dobra, kogo weźmiemy dzisiaj? Dobra, dzisiaj Sanji i Zoro będzie na wyłączonej kamerce, moi drodzy. Mam nadzieję, że nie będą super prześwietleni. Dobra. Sanji i Zoro są. I my lecimy na gry.